Dziewiąty sezon Tarmac przed nami. Po raz piąty runda w Nowej Rudzie. Ósmy TECH-MOL Rally otworzy zmagania sezonu. Patronat honorowy nad rajdem objęła pani wójt gminy Nowa Ruda, Adrianna Mierzejewska. Całość rywalizacji odbędzie się w sobotę, 20 kwietnia. Baza rajdu, jak co roku dzięki uprzejmości lokalnych firm, zlokalizowana tuż przy stadionie sportowym w Nowej Rudzie Słupcu. Na pierwszy odcinek, idealny na rozgrzewkę, załogi udadzą się do Jugowa, gdzie na popularnym Psie na dachu zaczną walkę z czasem. Nieco ponad 5 kilometrów zróżnicowanej trasy. Od nierównych i szybkich łuków na początku, po równe, wąskie i kręte trasy pod lasem, powinny idealnie przygotować ekipy do walki na legendarnym już kosmosie. Ale jak to na tarmaku, musieliśmy dodać coś nowego. I tak OS z roku 2023 odwróciliśmy i dodaliśmy odcinek nieużywany od ponad 20 lat. Idealny do śledzenia rywalizacji. Nie zabraknie również hopy. OS mierzy niemal 12 kilometrów. Po trzech pętlach przyjdzie czas na przegrupowanie i przygotowanie aut do Super OS-u Turbo Julita Power Stage w Nowej Rudzie. Będzie to pierwszy Super OS w centrum miasta, jaki przygotowaliśmy. Kibicom na pewno się spodoba. Super OS został objęty patronatem honorowym burmistrza Nowej Rudy, pana Tomasza Kilińskiego. Meta w sobotni wieczór na noworudzkim rynku. Rywalizację można śledzić przez aplikację Rally Control, profilu Facebook oraz naszym kanale YouTube.